Hejka kochani, witam was z powrotem na moim kanale, albo witam was na moim kanale, jeżeli jesteście nowi, to...
Subskrybujcie.
W dzisiejszym odcinku robimy drugą część oceniania ma... Oceniania Maszy. Masza! <laughs> Oceniam cię! Nie, drugą część odcinka, w którym Masza ogląda moje stare odcinki z Teamem i ze Stewartem.
Wow. Ja oceniam, czyli w tym, czym jestem najlepsza.
I Masza je ocenia. Masza jest najlepsza w ocenianiu, zobaczcie na jej bitch face judging. Po prostu ona was ocenia, nawet jak was nie ocenia. <laughs>
Nie no, ja nikogo nie oceniam. Ja jestem akurat najmniej oceniającą osobą, Imo. Tak naprawdę.
No w sumie?
No, no powiedz.
Ty mówisz taką realną opinię, tak jak jest naprawdę.
No realną, a nie taką, a nie taką, wiecie, że się przypytam.
Wszyscy tylko ciebie oceniają.
Też prawda.
Jeżeli wam się spodoba ten odcinek, to mam jeszcze pomysł na kolejny odcinek, w którym będziemy oglądać odcinki nie w których ja występuję, ale które są o mnie i o Maszy w sumie też, czyli takie jakieś, nie wiem, Zebo ze starymi jakimiś dramami, jakieś TikToki z nami, jakieś, Boże, Zebo, jakieś odcinki z dramami, jakieś, nie wiem, TikToki stare, czy nie stare, tak, jakieś ogólnie TikToki o nas, czy coś takiego.
Boże, Zebo.
Ja uwielbiam oglądać TikToki o sobie albo o tobie, jak ty się pojawiasz.
Ja też, ja też lubię oglądać o tobie i o sobie TikToki.
Więc możemy zrobić taki odcinek.
Albo pamiętasz, co ci wysłałam ostatnio? Takie, że bez swojej siostry, co twoją siostrą, jesteś mom.
Tak, tak. Dobra, więc e, pooglądamy sobie wtedy odcinki e, z TikTokami i z TikTokami, jakieś odcinki o nas, więc zostawiajcie łapki, wbijajcie na nasze Instagram.
Ja mam dzisiaj takie małe oczy, bo ja mam zapalenie spojówek, jakby co. Ła.
Dobra, to teraz odcinek, e, na którym ostatnio stanęło. <laughs> Odcinek, na którym stanęło, czyli odcinek, gdzie tak jakby mu prankowaliśmy mamę Stewarta.
Stuu w ciąży.
Pozdrawiam bardzo mamę Stewarta. I love her. She, she's an angel. Bardzo miła osoba. I wiecie, co wpisałam, żeby wyszukać ten odcinek? Wpisałam Stuu w ciąży. <laughs> Czyli tak, odcinek się nazywa Jesteśmy w ciąży. Mama w szoku.
Nie chodzi o to, że ja powiedziałem mamie, że robię niespodziankę dla Agaty,
Ale Stewart się zmienił.
No, właśnie, właśnie widzę.
Strasznie teraz inaczej wygląda. He's handsome now.
No.
A tutaj był...
Lepiej, lepiej wygląda teraz. Imo.
że idę ją odebrać z dworca i chcę z nią zrobić jakieś fajne rzeczy, żebym miał film. Natomiast ja i Agata przygotowaliśmy niespodziankę dla mamy, że Agata będzie się ciągle źle czuła i pójdziemy.
Ale niespodzianka.
Niespodzianka! Niespodzianka dla mamy!
Czekaj, ale niespodzianka, ale niespodzianka po prostu.
Że Agata się będzie cały czas źle czuła.
Po prostu.
Po prostu narzeka jej do torebki.
<laughs>
Patrz na to.
Przerabia test ciążowy? Na pozytywny?
Tak. Stary, to jest po prostu nasz żart. Nasz żart co miesiąc to jest.
No po prostu na żart co miesiąc, to?
My jak się z kimś, my jak się z kimś spotykamy, to co miesiąc robimy taki żart.
Do typów. Nie no, nie co miesiąc, bez przesady.
No dobra, nie co miesiąc, ale każdemu, ja każdemu chłopakowi zrobiłam taki żart.
Ale prank. Prank.
Teraz muszę tylko poczekać, aż mama wróci i muszę zrobić drugi sztuczny wstęp do filmu, gdzie robię Agacie niespodziankę. A potem wszystko będzie jak będzie. A i zanim przejdziecie dalej, zostawcie szybko łapkę w górę i subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwonek, żeby być na bieżąco. Jak będzie pięćdziesiąt tysięcy łapek w górę, to lecę z kolejnym prankiem. Może
Tęsknię ze Stuu, jak nagrywał.
No, mam wrażenie, że teraz Stuart mniej sopleni.
Możliwe, bo teraz ma inną pracę, jakby pracuje z ludźmi i ja z tego co wiem też się stara.
No. No, no.
Robimy fejkowy wstęp do odcinka, gdzie robię Agacie niespodziankę. Siema wszystkim, właśnie jesteśmy z mamą i stwierdziłem, że nagram taki film, że będziemy jechać
Jego mama w mojej czapce, że głowa cały czas mi zabierała rzeczy.
Serio?
Cały czas na moich butach, mojej czapce i w ogóle.
A macie taki sam rozmiar buta?
Tak, ona jest bardzo mała, taka jak ja w sumie.
No.
na dworzec, zrobimy jej niespodziankę, kupię jej kwiatki, może pójdziemy coś zjeść, pójdziemy do kina, a jak nie, to przyjdziemy tutaj, zamówię coś fajnego do jedzenia i
Biedna mama niczego się nie spodziewa.
Zrobimy jej niespodziankę,
zrobię jej niespodziankę, nie?
A zobaczysz, <laughs> zobaczysz, jak ona zareaguje.
bo nie spodziewa się.
No, nie spodziewa się.
Pojechała, pojechała na weekend do mamy, do domu, do pieska i, i zobaczy nas, tada, na dworcu i się ucieszy.
No, w ogóle się nie spodziewa. No, niczego. <laughs> No. A... No to dawaj szybko.
No, lecimy, papa.
Lecimy, widzimy się na dworcu, bo zaraz się spóźnimy. Dobra, więc jesteśmy na dworcu i idziemy szybko do
Czekaj, jak mama jest słodka.
No widzę.
kwiaciarni, ale teraz się zastanawiam, czy ta kwiaciarnia jest w ogóle otwarta, bo jest późno.
Jak ty za mną idziesz?
Powinna być, trzymam kciuki, że jest. Jak nie, to trochę się zepsuje cały plan i będziemy musieli...
Nie, to i kupimy hot doga albo kebaba.
Hot doga, dokładnie. Hot doga.
Hot doga albo kebaba.
Nie, dobra, idziemy szybko, zobaczymy, czy sklep z kwiatkami jest otwarty.
Agata nienawidzi ani hot dogów, ani kebabów.
A jak nie, to muszę, to będzie totalny spontan. Mama, mamy dylemat. Co się stało?
Kwiaciarnia zamknięta.
No nie. Słuchajcie, kwiaciarnia jest zamknięta, więc mamy totalną lipę.
To idziemy na kebaba.
Zapomniałem, że jest niedziela i mamy lipę, więc teraz tylko
Pamiętam Stuart w tym...
I co? I kupił ci później jakieś kwiaty?
Nie.
Mhm.
Pamiętam jak Stuart w tym futrze łaził cały czas.
możemy odebrać Agatę z dworca i nie wiem, powiem, że niespodzianka po prostu i tyle.
A co jej kupimy? No właśnie, ha, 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 jesteśmy.
Nieprzemyślane to, ale i tak nie o to chodzi w tym wszystkim, więc jest dobrze.
A tu nie ma w sklepach? W Żabce nie ma kwiatków?
Nie, nie ma. Dobra, idziemy.
Ej, mama biedna, to coś mówi.
I w ogóle jako mama coś tam mówi, a Stuart w ogóle nic nie słucha, tylko idzie i z kamerką i...
Ale to jest klasyczny Stuart, on często nie słucha nic, tylko uuu, coś on do siebie.
No. No.
Co? Co? Co mówiłeś?
Dobra, nie mamy wyjścia. Czekaj, widzisz ją gdzieś? Słuchajcie, nie było kwiatków, lipa, jedziemy. Czekaj. Uaa. Dobra, nie zjeżdżam, czekaj. Drugi peron chyba. No, drugi peron, dawaj szybko. Dobra, bez... O, stoi! Stoi!
Tada!
Co? Co to jest? Co, czemu się świecisz? A to jest ta bluza.
Czemu nagrywacie? Przytulantus, kochantus!
Niespodzianka!
Oh my god, I'm such a good actress. Chcę się wytrzaskać jak dyrektorka jestem. Czemu nagrywacie? Osoba, która by wiedziała, gdyby było ustawione, to by, to, to by tak nie <laughs> powiedziała.
Dlaczego? Po prostu ja jestem... Tak.
Chcieliśmy ci zrobić niespodziankę.
Surprise!
Niespodzianka. <laughs> Chciałem ci kupić kwiatki, ale sklep był zamknięty.
Staliśmy pół godziny i pukaliśmy
Stuart uwielbia mną, mną tak trząść. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Założyło cię...
A! <laughs> Przepraszam.
Ała! Ja mam cycki.
do pani, jeszcze jeden pan pukał i nas nie wpuściła.
No, chciałem, myślałem, że zrobimy niespodziankę, pójdziemy coś
Stuart jaki ten wzrok rozbiegany.
Szalej,
zjeść.
No.
przepraszam.
Bo ja się trochę źle czuję.
Do kina?
Źle czujesz się?
Nie, idziemy do domu.
Nie, chodźmy do kina czy coś.
A widać, że kłamiesz.
Daj, ja ci to wezmę.
Słyszę, źle się czuję, to nie.
Bo się patrzysz i ja się źle czuję.
Nie, chodźmy do kina. Nie chcesz do kina? Coś zjeść?
Nie. Powiedz prawdę, Agatka,
I'm such a good actress.
Może, powiedziała, że może.
powiedz prawdę.
Powiedziała, że może.
O, głodna jest.
To chodź do galerii pójdziemy i usiądź, wypijemy herbatkę jakąś czy coś i zastanowimy się, co robimy, tak? Dobra, a czemu się źle czujesz?
No nie wiem, brzuch.
Nie wie, dobra.
Czemu się źle czujesz?
No to okej, to chodźmy. No co
Masza, czemu się źle czujesz?
Czemu się źle czujesz?
Czemu?
Nie wiem, nie wiem. A ta mama w ogóle, że nic nie podejrzewała, że jakby ty się źle czujesz i w ogóle prosisz Stuarta, on dawaj, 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 lecimy dalej.
ci jest?
Przestań nie nagrywać, jak się źle czuję. Stuart!
No, ale serio, nie chcesz iść do kina czy coś?
Oh my god, stop!
Euforia!
No, no mogę coś zjeść, ale nie wiem, czy w kinie czuję i
Euforia!
A co ci się dzieje?
wymiotowałam.
Co ci się dzieje?
No nie wiem, mnie brzuch boli i wymiotowałam w domu, może się czymś zatrułam.
No właśnie.
Wymiotowałaś?
Aha.
No, tak myślałam. A co ja mówiłam?
Jego mama z tą czapeczką kiss.
Że pewnie przyjedzie umęczona, stęskniona.
A to jest moja czapeczka. Moja czapka.
<laughs> Mama ci ukradła.
O, i twoje trampki.
To twoje trampki też? To ty Agaty buty ukradłaś i czapkę?
Umyłam jego mamę. To moja czapka i twoje trampki.
To pójdziemy usiąść, jak poczujesz się lepiej, to wtedy pójdziemy.
Stuart, nie, nie, daj jej spokój, jak chcesz.
Czemu?
Stara, tak jak my coś sobie zabierzemy. To mój naszyjnik.
Tak.
I buty, nie butów nie pożyczamy.
Tak. I no bo to nie.
O, i pierścionek.
Stara, jakby co?
Dobra. No bo mi się spóźnia dużo okres i ja myślałam, żeby zrobić test ciążowy, ale nie nagrywaj tego.
Co? Nie, że...
Ej. Ja nie mogę zjeść jego mamy.
Nie żartuję, no naprawdę, bo już dwa tygodnie i to jest za dużo.
Dwa tygodnie?
Dwa tygodnie?
No mógłbym się rozregulować, bo ja tam biorę jakieś leki, ale no nie wiem.
O, o.
Ej, o nie.
O, o!
Jakby się na vlogu
Ale czyste dziecko,
O,
okazało.
bo
A jego mama
o!
chyba od...
tylko czeka na dramę. O, o! Okazało.
To dziecko, bo chyba od dwóch tygodni nie było seksu, nie?
<laughs> Ja, ja nic nie mówiłem.
Stuart, nie wstawiaj tego.
Ej, to jak coś, ej, jest apteka tam jak coś.
Ale nie nagrywaj tego, ale możemy iść kupić.
Nie nagrywam, nie nagrywam.
A dzisiaj mówiłam, że babcią będę.
O nie.
No tak.
To poczekaj tu mama, bo nie ma to sensu.
No tak!
To my poczekamy, my pójdziemy szybko tam. Ej, dobrze grasz, nie wiedziałem, że tak dobrze grasz. Agata jest zajebista, ja serio
Zajebista.
Uwiałam.
Zajebista.
myślałem, że mam ją nie nagrywać, więc nie wiem, co się dzieje. Dobra, kupujemy tutaj. Mam w kieszeni
Widzisz, on aż był zmieszany, on nie wiedział, czy ładnie nagrywać, czy nie.
No, no, no.
ten już, który przygotowałem wcześniej. No.
Czekaj.
Mama jest tam.
Stuart, patrz teraz.
<laughs> I co, my...
Klasycznie mnie zaczęło.
Tym razem co? Pomarańczką. Trzeba. Po prostu, żeby było trochę.
Co to jest?
Bye bye, pomarańcze.
Pomarańczą, że niby nasikany.
Aha.
Dobra. Dobra, robisz to?
No. Dlaczego to wrzucił do kibla?
Że niby sikam. I kubkę też zrobiłam po pomarańczu.
Już?
Mhm.
To zamknij to.
Zamknij to, daj. Idziesz?
Mhm.
Ile się na to czeka?
Minutę, dwie, jakoś tak. Yy, pięć minut, pięć minut się czeka.
Pięć minut?
Aha.
W ogóle Agata chce mieć bachora, więc to jest takie... Ona by tylko, oj, mam nadzieję tylko, że jestem w ciąży, a nie oj, mam nadzieję, że nie.
No mi zawsze przykro, jak jednak nie jestem.
No to do roboty!
To nie mi to mówi.
Do roboty!
Ja chcę.
Stuart.
Nie będzie, dopiero dwa tygodnie minęło.
Dopiero?
No.
Dziewczyna, to się denerwują, jak minęły trzy dni. Dwa tygodnie temu powinnam dostać okres.
O kurde.
Small talk, widzisz? Tak żeby...
Mhm, mhm.
Będzie to... Nie zostawisz mnie, co nie?
No nie wiem, teraz się zastanawiam.
Klasyczny Stewart!
No.
Studia skończyć i w ogóle nie mogę teraz nagle przerwać i iść do pracy. Musiałbyś... Studia muszę skończyć, nie mogę tak przerwać. Się zająć mną i dzieckiem.
Nie powiem.
No zajmę się no.
Pierdolę.
Najwyżej. Mama!
Nie, nic nie będzie, bo ja przecież jak byłam dwudziestego trzeciego, to jeszcze miałaś okres, jak byłaś na tym badaniu.
Nie, nic nie będzie, ja wiem.
Doktor ci nie mógł zrobić tego, nie?
Mhm.
No.
Ale od tego czasu minęły trzy tygodnie już.
Cztery minęły, no to dwadzieścia, co dwadzieścia, ale co dwadzieścia osiem dni jest przecież okres.
No to właśnie, a wtedy miała okres! Nie, bo wtedy miała mieć mama i nie dostała, rozumiesz?
Kiedy wtedy? Miała, bo nie mógł pan doktor zrobić badania.
Będzie.
Ale wtedy dziwnie było.
Potem następny nie miałam, już myślałam, że może zrobić badanie, potem
Nie wiem, dobra, otwórz to najwyżej ty. Jezu, Agata, spadło ci no. Pokaż, co tam pisze. Co jest? Co to znaczy? Pokaż to opakowanie. Ja dole. Nie żartuj. Nie żartuj.
No, przecież oni źle to robią.
No przestań, to musiało źle wyjść.
A mama szokens.
Pokaż to.
No.
Może pójdziemy jutro do lekarza, bo lekarz to zrobi taki jakby...
No i co teraz
Jak się z tego mama na mnie spojrzy? <laughs> To moje, kurde, z nią będzie o dziecko.
No.
mamy zrobić?
Dlatego się źle czuję.
No i co, no i co teraz, mama, no?
No nie wiem, co mam powiedzieć.
A ty co?
No nie wiem, Stuart, co ja mam ci powiedzieć? To jest... No ale nie nagrywaj tego!
Czemu nie chcesz przyjechać, mama, do Polski i pomóc?
No... Stuart, przestań! Nie nagrywaj tego w ogóle.
<laughs> Będzie śmiesznie, potem można pokazać dziecku.
No, pokażę dziecku, że się kłócimy i w ogóle. No nie, bez sensu, nie nagrywaj.
A mama po prostu w szoku, mama jak zawsze hi hi ha ha.
Jak to ci jest przykro?
To teraz tylko...
Ale Boże to, Boże to, <laughs> jest w szoku i w ogóle patrz.
To fuck.
Jak to twoja mama to
Nie nagrywaj tego, Jezu!
Czemu nie krzycz na mnie, no? Pokaż to. Gdzie ty to masz? Co ona robi? Płacze? Mama?
Stuart, nie nagrywaj tego, no proszę cię.
Czemu? Agata, przestań, no co mnie bijesz?
Po co ci to? Ale po...
Co mnie bijesz?
Klasyczny Stuart!
Też po prostu tak, co mnie bijesz?
Co mnie bijesz?
Jak możesz.
No to co? To sobie wracaj, kurczę, do domu i nie będziemy razem w takim razie. Bo ja nie będę słuchać tego.
Dobra.
Chcę wracać do domu, a jego mama nic w ogóle.
No to pa, no to pakuj walizę i se jedź.
No? Na to?
Co?
Nie wiem.
Naprawdę?
Tak!
No i co ja mam teraz zrobić?
Z czym? Gdzie ty idziesz?
Z bachorem, może?
Myślałam, że jesteś inny, serio.
Co?
Pa!
Tak bez w ogóle skarpetka wyszła.
Eee.
Ej, słuchaj, jego mama nic, my tutaj emocje, ona...
A ona tylko siedziała i tylko no, obserwowała, co miała zrobić.
Pomarańczkę, którą wsadziłem do buzi, to wziąłem do góry i
No, ale jego mama jest bardzo fajna.
So fun.
Bardzo fajna.
nasmarowaliśmy.
Dobra. Dobra, teraz obejrzymy tabliczki z dziewczynami. Jest to odcinek Julii Kostery, gdzie byłam ja, Lexy i Julia. I stwierdziłam, że może ten odcinek będzie fajny, bo tutaj jesteśmy w trójkę i jest może dużo do komentowania.
W kobiecym składzie z Agatą oraz Lexy. Dziękujemy ci, Kuba. Dzisiaj nagrywamy babski film o chłopakach.
Uuu, gossip, ploteczki.
Wow! I Kuba będzie nam czytał jakieś pytanka. <laughs> Kuba będzie nam czytał pytanka, a my mamy do wyboru
Cringe. I ty też, Agata. Cringe.
Wiem, ale wyglądałam jak, wyglądałam jak jakaś największa lambadziara wtedy.
Wszystkie cringe. Nie.
Michała Gałę,
Tak.
Nie.
Marcina Dubiel.
Marcina du- e, Stewarta Burtona, Marcina Dubiela i Kacpra Błońskiego.
Marcina Dubiela.
Kto ma najlepsze ciało z domu X?
Dobra, trzy, cztery.
Kto to jest?
Michał Gała.
A.
Styl, jakby Michał Gała jest strasznie wycięty. Dobrze wygląda. Not my type, ale dobrze wygląda, to trzeba przyznać.
Mm.
Mm, Michał czasami jak ściąga bluzę i koszulka mi tak mu idzie też do góry od wtedy tak.
Agata? Nie widziałam tego.
Ej, ale się Lexy zmieniła z zachowania.
No.
Kompletnie się zmieniła już.
Kto się najczęściej uśmiecha?
Dobra, to też jest w sumie <laughs> cały filmik Michał Gała.
Dobra. Idealny mężczyzna. No, Michał is a nice guy.
Kto ma najlepsze poczucie humoru?
Ja uważam, że ten typek śmieszy mnie.
Kacper Błoński ma najlepsze poczucie humoru?
Kacper Błoński? No nie wiem, no ja go nie poznałam ogólnie, nie gadałam z nim nigdy, ale...
What the fuck? Nie, Stewart. Stewart jest...
Stuart jest so funny.
Jest strasznie śmieszny. On nie musi nic robić.
No, bo Stuart jest po prostu sam w sobie śmieszny po prostu.
Naturalnie zabawną osobą.
Nie. Kogo dałyście?
Kogo ty dałaś? Podlizuje się i Nie.
Aga, Agata dała Stewarta.
Stewart jest śmieszny? No bo jak nie jest w domu, to nie jest taki depresyjny. Ale jest śmieszny? No. Damn, Agata, ty chyba musisz poznać nowe śmieszne osoby.
Kacpra.
Więcej osób.
Nowe śmieszne osoby to są akurat śmieszne.
Kto się najczęściej...
Naprawdę potrzebuję poznać jakieś nowe osoby. <laughs> Nic się nie zmieniło.
Musimy poznać jakieś nowe śmieszne osoby. Ale my w ogóle my sobie my wystarczająco nam jest.
Tak, my po prostu my żyjemy w symbiozie.
No prawda.
Kto, kto się najczęściej wzrusza i był Stewart? Ej, to się bardzo dużo zmieniło. Stewart teraz w ogóle nie płacze.
Ej, my jesteśmy zgodne w ogóle, jak
On, on...
A wtedy
Lexy
Serio?
rzeczywiście dużo płakał, no.
nagrywają, to my wszyscy normalnie.
Płakał?
No, a teraz widziałeś kiedyś w ogóle smutnego Stewarta?
Nie. Nie. <laughs> No w ogóle living his best life cały czas.
To teraz kto najczęściej się wkurza?
Nie, przepraszam.
A!
O!
Nie?
Boże, ty nie wiesz, jak długo się wkurzało wszystko, po prostu chodził tylko i...
Serio?
No! Tak krzyczał śmiesznie, to było strasznie śmieszne, się robił taki czerwony.
To w ogóle.
Marcin, ja ci mówię, że to ty, a on mi nie wierzy. Patrz, it is you.
Bo Marcin czasami
Ej, wszyscy się strasznie zmienili.
Scorpio.
Wszyscy, wszyscy się teraz strasznie zmienili. Niektórzy na gorsze, niektórzy na lepsze.
Już robi co? Tak! Co ty mówisz? Co odpier... Dzisiaj do niego dzwonię i on: ale po co ty na mnie podnosisz głos?
Ale my na nich gadamy.
Co ja ci zrobiłem? To nie ja! Coś tam, coś tam. Ja mówię, Marcin, ja nie pod... podnosisz na mnie głos! Jestem
Kto jest najlepszym przyjacielem?
Stewart nie, na pewno nie dam Stewarta. Mi się wydaje, że...
No. Stuart jest fake ass.
Mi się wydaje, że Błoński. On teraz dała Błońskiego.
Że kto największy przyjaciel czy kogo?
Ogólnie największy przyjaciel, kto jest najlepszym takim przyjacielem według ten.
Myślisz, że Błoński?
Myślę, że Błoński, on cały czas z tymi samymi ludźmi się przez wiele lat trzyma.
W sumie prawda.
On ma chyba takie swoje grono, jakoś nie widzę, żeby on miał nowych ten. I tak ciągle z tymi O G Ones i w ogóle taki jest moim zdaniem...
No.
Ale kogo?
Wasz.
A, naszym. Ale tak ogólnie to myślę, że Błoński jest taki, jakby miała się z kimś przyjaźnić, to chyba on jest taki.
W sensie nie, że z charakteru, tylko że jest najwierniejszy może, o.
Tak, ono.
Kim chciałabyś być z Teamu X?
Wow, shipy! Nakręcanie shipów! Wow! Masza poczuła cringe.
Z gałą niby Lexy chciałaby być? Ta jasne. Baby girl.
Dobra, już mi się nie chce tego oglądać.
Ej.
Dobra, kochani. Dziękuję wam za oglądanie. My idziemy z Maszą do kina.
Na randkę.
Na...
Czy na kolację.
Nie, jeszcze nie. Musicie wbić Maszy dwieście tysięcy.
<laughs> Jeszcze nie.
Naughty, naughty.
<laughs>
Dobra, to by było na tyle. Jeżeli chcecie kolejną część tego, albo chcecie właśnie do oglądania, napiszcie po prostu, co chcecie najbardziej.
Ej, w ogóle zauważyliście, że Agata ma taką manierę, że tak, tak robi, a była tak palcem.
Zostawcie suba, zostawcie lajka, wbijajcie nasze Instagramy i widzimy się w następnym odcinku. Pa!